Witam Państwa. Chciałbym przedstawić montaż instalacji gazowej w autku B M W pięćset dwadzieścia, to jest wersja E trzydzieści dziewięć. Jest to dwulitrowy silniczek o mocy stu pięćdziesięciu koni z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jest to, jak widzimy, sześciocylindrowy silnik z pojedynczymi wtryskiwaczami A C W zero trzy. Reduktor widzimy tutaj wraz, e, z filtrem fazy ciekłej. Jest to A C R zero jeden do stu pięćdziesięciu koni. Poniżej widzimy filtr odstojnikowy STAG. Jednostka sterująca komputera znajduje się w podszybiu. Jest to komputer QMAX Basic. Przełącznik benzyna-gaz znajduje się po lewej stronie kierownicy. W bagażniku został umieszczony zbiornik o pojemności pięćdziesięciu sześciu litrów brutto. Nalejemy do niego około czterdziestu sześciu litrów gazu. Wlew został umiejsc-, umiejscowiony we wlewie w klatce paliwa. Jest on na dokrętkę. Bezproblemowe tankowanie.